W prostokątnym układzie współrzędnych na płaszczyźnie parę prostych prostopadłych opisują równania. Czyli mamy poszukać dwóch prostych, które są jakie? Które są prostopadłe. Kiedy dwie proste są prostopadłe? No jeżeli iloczyn współczynników kierunkowych jest równy minus 1. Inaczej mówiąc, te współczynniki kierunkowe są liczbami przeciwnymi i odwrotnymi. Dobrze, to jakież tutaj mamy współczynniki? Odpowiedź A. Pierwszy współczynnik kierunkowy to dwójka, drugi, zobacz przy x, tutaj nie ma, zatem drugi to 0. Mnożę współczynniki, 2 razy 0, czy wyjdzie minus 1? No nie, zatem to nie są proste prostopadłe. Odpowiedź B. Sprawdzamy. Pierwszy współczynnik kierunkowy minus dwójka, drugi 1 druga. Mnożymy. Wynik minus 1. Zatem to jest poprawna odpowiedź, bo A1 razy A2 jest równe minus 1. Odpowiedź B.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.